Dana czapka. Dobra, zaczynamy zajęcia. Zrobiłem takie czapki, żebyśmy mieli na święta. Posłuchajcie, wzięłam takie czapki, żeby wam było fajnie, bo są święta. Wow, święta! Tak, pisze się szesnastego grudnia listy do Mikołaja. Wow, a my dopiero nic nie napisaliśmy. Nawet nie wiedzieliśmy, że szesnastego grudnia się pisze listy. Ach, bo dziś będziecie pisać listy. O, nie wiedziałem. No, teraz to jest szkolna przerwa. Wow. A co będziemy dzisiaj robić? Dodawać świątecznie. Wow! Nigdy nie wiedziałem. A dziś Dominik i ktoś, co mu pomoże, wymyśli jakiś prezent. Dominik wymyśli prezent. Mój tata szykuje dla nas jakąś niespodziankę, którą my uwielbiamy wszyscy. O, ciekawe co. Ej, Nikodemie! Co się dzieje? Dlaczego mnie budzisz? Sorki, ale poważna sprawa. Szykuję mega niespodziankę dla juniorków i chcę, żebyś doradził, czy wymyśliłem prezent dla naszych chłopaków. Hmm, no to dawaj, chętnie zobaczę. Ej, ej, ale musisz pomóc. Wiesz, ile tego mam? I spadła ci czapka. Oj, chyba ta czapka jest ciasna. Te Mikołaje mi się w czapkach nie podoba. Ale wytrzymaj przez ferie zimowe i jedną zimę. Dobra. Ale w Wigilii nie będę tego nosić. Będziesz? Och, co to ty, ty tu szykujesz? No jak to co? Chodź ze mną. Pokażę ci. Leć ze mną. Dobrze. Ku, co ty masz? Co to jest? To jest taka, no, plastelina, której robisz jedzenia w restauracji. Wow! Jeszcze tego nigdy nie widziałem. No, spójrz, jakie tu zestawy. Może zrobię frytki? Ale to mi się najbardziej podoba. Tak wszystko. Wiesz? Wszystko mi się podoba. Nawet ten zestaw. Wow!
Ten zestaw mi się podoba bardzo. No. No co, otwieramy? Jasne, tylko zdejmijmy czapki, żeby nam nie przeszkadzały. Dobrze. Zacznijmy od tych prezentów. Wysypmy. Mamy taki, taką mamy siatkę, żebyśmy nie brudzili piasku. W tym znajdują się, jeśli chcesz kupić piasek, to są różne kolory. Wszystkie kupiłem zielone. Trudno będzie je rozwiesić. To spójrz, którą chcesz? Czerwoną. Ja sobie wybierze niebieską. I te kolory mamy. Spójrz, z tych kolorów możemy tak. Spójrz, mamy taki widelec, którym możemy dziobać ten piasek. Otwieraj. Ach. Ach. Ale tu się mocno wciągają. O. Otwórzmy. Ach, nie będzie łatwo. To jest tylko pierwszy raz otworzone. Ach, otwieraj się szybciej. Ojej, to jest bardzo trudne. Dobra, otwieramy. Ach, wow. Jaki, jaki super. No, w tych zestawach jest bardzo super. No, wow. Jaki super piasek. Tylko go nie wysyp, bo to jest bardzo trudne. No. Otwieramy teraz czerwoną. Pewnie, że tak. Ach, to jest bardzo fajne. A wiesz, że można z tych zrobić hamburgery? Wow, to jest super. Gdzie jest nakrywka? Gdzie? Czerwona? Jest. Dobra. Jest gotowa. Potem tu można zrobić takie wzorki. Wow, do hamburgerów? No. Użyjmy tych piasków, co wcześniej próbowaliśmy. Spójrzcie. Nie możemy tego wysypnąć, bo to jest ultra rzadkie piasek, bo to jest bardzo trudne otworzyć go. Nie może nam się wysypać, bo będziemy od tego sprzątać. No, a to jest prezent dla naszych juniorków. Może szybciej o tak zrobimy. Teraz łamiemy go na pół. Zrobimy z tego sek. Oj, dobrze, że mamy takie coś, by nam się to nie obróciło. Ach.
Pierwszy hamburger zaliczony. Hmm, hmm. Dla naszych juniorków to się spodoba. No. Ach, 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 ach. Jakie to jest twarde. Ach, ach. W końcu mamy to. Teraz zakładamy na drugą stronę. Pierwszy hamburger, a to ostatni? Dobra, mamy trzy hamburgery. To jemy, dobra. I gotowy hamburger do jedzenia. Widzicie? Dzieci, spójrzcie, jakiego hamburgera zrobiliśmy. Teraz możemy go jeść na niby, bo to jest piaskowy hamburger i nie można go jeść. No to gdzie jest widelec? Tutaj za mną. Ech, ech. O. Teraz włóż to do pudełka. Dobra, wrzucamy go do pudełka. Posprzątam, co to zostało. Zostało. Co zostało? Zostało, to zasypam, gniotę, żeby to się ułożyło dobrze. Dobrze, żeby się to ułożyło. I koniec zabawy. Ach, coś tu widzę. Takie bardzo trudne. Spójrz, Dominiku, to są na okładki. Duży ser. Spójrz, Dominiku. Mamy tak. Mamy dużo ser i malutki ser. Wow! Ale nie będziemy tego wykorzystać, bo sobie juniorki to zrobią. No, teraz to rozpakujmy. Dobrze. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. I pi, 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 I pi, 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 pi. Pi, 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 pi. I pi, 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 pi. Spójrz, teraz możemy to zostawić na dwudziestego czwartego grudnia. No. I co robimy dalej? Nie wiem co. I p p p p p p p p p P, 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 p. Myślę. Może to zostawić tam na górze. Pod górze? Na górze? Ach! Ajajaj. Nikodem, Nikodem. Czy ty nie wiesz, co robić? No wiem, co robić. To tak trzeba robić. A, tak. Tak robić. Dobra, zanieśmy na tą górę. No, zanieśmy. Ach, pomóż mi. Może tutaj się podkryć pod tą siatkę. Chcecie, co? No, z tej siatki. Dobra. Zrobimy tak i tak. Nie wiem, czy tu to będzie dobre miejsce. Nie wiem. Zróbmy tak. Już, już spakowaliśmy. Dobre miejsce było. Juniorki chyba ucieszą się z tego prezentu. Ciekawe, jak oni radzą w szkole. No, ciekawe, jak synek dobrze rodzi. Może będzie miał fajne czapki. No, jak my, czerwone, a on zielone. Nasi dzieci będą miały zielone. No. Teraz jakieś zadanie. Posłuchajcie. czterdzieści siedem odjąć dziesięć. Policzcie. Może wy wiecie, ile to jest. Dobra. Mamy czterdzieści palców. czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem. Liczba. Wow! To jest bardzo trudna matematyka. No. Dziękuję, że policzyliście. Mam dla was niespodziankę. Robota mam dla chłopca, który ma pomarańczowy kolor. Ja mam kolor. Lucusiu, dobrze. Dostajesz tego robota. W końcu mam z Rescue Botsa robota. Mam pomarańczowego. Dobra, mam jeszcze inny kolor. Tylko to zdają drugie miejsce w tej kategorii. Taki jest kolor. Nosorożec. Jest taki jasno-szary. Może on takich nosorożca.
Brub. Au. Mój tyłek. Zostaw go, Zuzia. No ej! Zuśka! Przepraszam. Dobra, a trzecie miejsce zajmuje... Kto? Żartowałam, nie ma trzeciego miejsca. Tylko dwa. O, jak chciałem takie rzeczy dostać. Ja też. Dobra. Nie ma konkursu. Możecie wracać do domu. Ach, nie możemy wracać do domu, skoro tata i tata Nikodemka poszli po na jakiś prezent. Oni na pewno wrócą. Możecie czekać, ja jadę pierwszym, a ja drugim. Dobra, jedźcie. Za chwilę dzwonek, a może za pięć godzin? Cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Przerwa. Dajcie mi czapki. Uhu! Juhi. Mój robot. Zaraz pierwszy autobus. Hu, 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 hu. Prezent. Drugi autobus nie jedź jeszcze do nas. Polo, wracamy do domu. Oddałeś czapkę? Bzzz. Zapomniałam oddać czapki. A! Gdzie ty, czapko? Wracaj tu. Dobra, bzzz. Dobra. Dziękujemy wam. Dajcie łapkę w górę za ten film i subskrybujcie nasz kanał Gang Słodziaków dwa. I nie zapomnijcie naszych filmów. Jeśli zapomnicie, to z dzwoneczkiem damy ci znać. To papatki, do zobaczenia, pa! I jeszcze wesołych świąt i życzę wam wesołych świąt, żebyście nie chorowali i dużo prezentów i jeszcze dużo kolegów i przyjaciół i pieniążków. To na razie. Kolejny raz. Pa. Kolejny raz.